Kończy się sezon i dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie sezonu grzewczego 2021-2022. O tym dziś w filmie. Cześć! Moi drodzy, chciałbym Was na początku przeprosić za mój głos. Niestety podczas majówki przeziębiłem się, myślałem, że pogoda już ciepła. Oczywiście krótki rękawek, kosiłem trawę i zatoki powiedziały, że jeszcze za wcześnie tak się ubierać, no i w związku z tym małe przeziębienie. Ale wracamy do tematu. Dzisiaj podsumowanie <clears throat> całego roku grzewczego. Rok, myślę, rokiem był udanym. Nie było może tak dużo strasznie mrozów, chociaż u nas, patrząc tutaj na teren Mazowsza, szczególnie Mazowsza Północnego, to był najbardziej chyba uciążliwa część zimowa grudnia, również część stycznia. Tak jak patrząc w moje notatki, chyba najwięcej drewna zużyłem w miesiącu właśnie grudniu i styczniu, kiedy było kilka dni takich po 10, po 15 stopni mrozu. Były też pojedyncze dni, kiedy tego mrozu było około 20 stopni. Natomiast tak myślę i patrząc na zużycie drewna w mojej drewutni, którą mam na drewno, to myślę, że to jest między 10 a 11 metrów drewna zostało spalone. Przypomnę, że tak naprawdę palę regularnie od 1 września aż do dnia dzisiejszego, chociaż tak naprawdę ostatnie teraz te dni już 2-3 dni w ogóle się nie pali, tylko już woda ciepła grzeje się z paneli fotowoltaicznych. O tym też za chwilkę jeszcze powiem. Natomiast jeżeli chodzi już o ogrzewanie, to dodatkowo również dokupiłem 300 kg węgla. Wtedy jeszcze węgiel kosztował ludzkie pieniądze, czyli oczywiście 1000 zł tona, teraz oczywiście tego jest dużo więcej. Z tych 300 kg został mi taki worek około 25-kilowy tego węgla. Natomiast węgiel też czasami był używany w takim momencie, kiedy właśnie musiałem szybko gdzieś rozpalić, jechać rano, nikogo nie było w domu, żeby tam jeszcze później drugi raz wrzucić tego drzewa na cały dzień, albo po prostu były duże mrozy. Właśnie w momencie, kiedy było te 20 kilka stopni, to wtedy dokładałem jeszcze tam tą jedną łopatkę czy dwie węgla na ten mój zasyp przed wyjazdem do pracy. Miesiąc wrzesień i miesiąc październik to były takie okresy, kiedy było już chłodno i mimo wszystko wrzucałem już ustawienie pieca na ogrzewanie całodzienne, to znaczy nie były to godziny, tylko cały czas się ogrzewało 24 na dobę. Na początku była to temperatura około 36 stopni, potem to zwiększałem do 37, 8 i tak najwięcej tej temperatury, którą ustawiłem, jeżeli chodzi o temperaturę oczywiście grzejników, to była temperatura 39-40 stopni. To było tak naprawdę 70% mojego czasu w okresie ogrzewania w sezonie. W momencie, kiedy były te mrozy po 20-15 stopni, to wtedy grzejniki ustawiałem na 42 stopnie, podłogówkę troszeczkę wtedy podkręcałem na 30 stopni, a tak naprawdę podłogówka również chodziła na 28 stopni, 28-29 stopni, to była taka temperatura ustawiona na podłogówkę. Wszystkie ustawienia, czy ustawienia termostatów, czy inne ustawienia podłogówki na włączenie, wyłączenie były stałe, nie zmieniały się, czyli podłogówka 23,5 stopnia to już tam się bodajże wyłączała przy takiej temperaturze i tak samo w pokojach, gdzie są termostaty elektroniczne, to było 23,5 stopnia, a w sypialniach 21,5 stopnia. Dzięki temu właśnie, że mogę ustawić odpowiednią temperaturę w naszych tutaj pokojach i ta temperatura zawsze była stała. Oczywiście w okresie zimowym ta podłogówka też dłużej musiała się nagrzewać, jeżeli chodzi o podłogówkę, natomiast jeżeli chodzi o czas, kiedy ta podłogówka się włączała i wyłączała, to oczywiście w okresie tym zimowym, kiedy były największe mrozy, to potrafiła się tylko wyłączyć na jakieś 2 godziny i znowu ta podłogówka się włączała. Natomiast jeżeli chodzi o okres wiosenny, to była przerwa 8 godzin, 9 godzin, czy nawet jak w ostatnim czasie już nawet 12 godzin podłogówka potrafiła się nie włączać, gdyż było ciepło. Jednak ten ocieplenie robi swoje, to znaczy ocieplenie w podłodze. Podłoga ma od 18 do 20 cm styropianu. Tak samo na ścianach jest styropian grafitowy 20 cm, to na tej nowej części domu oczywiście. I powiem Wam szczerze, że różnica między nową częścią domu a starą częścią domu, gdzie jest mniej styropianu, szczególnie przy mrozach już powyżej 10 stopni, jest naprawdę odczuwalna. Także wiem, że są teraz straszne koszta związane z ociepleniem, że te wszystkie pieniądze, no niestety to właśnie to jest wszystko droższe, ale powiem Wam szczerze, że warto zainwestować w grubszy styropian, bo potem jest to taniej i ogrzewać, i mniejsze są również koszta utrzymania. Co ciekawego zauważyłem podczas minionego sezonu, a na przykład bardzo łatwą rzecz i prostą, którą myślę każdy z Was wie, że różne drewno daje różną energię do naszego buforu drewna. Czasami jeżeli palimy drewnem sosnowym, chociaż ja ogólnie nie polecam, chyba że na rozpałkę, no to trzeba, tak jak żeby umie zagrzać bufor ciepła, to trzeba przynajmniej było trzy razy trzeba było dołożyć do pełna, żeby ten bufor zagrzać. Natomiast przy brzozie Wystarczyło dwa razy, a tak samo przy akacji dwa razy i to tak naprawdę wtedy już ten bufor ciepła był fest zagrzany i te 80 kilka stopni już było. Dzisiaj oczywiście już jest piękna pogoda, nie palimy praktycznie w naszych kotłach, palę tylko tak naprawdę, gdy no tutaj czasami żona powie, no trzeba by przepalić, bo może trochę dzieciom jest zimno, to wtedy na buforze mam jeszcze zapas wody, pójdę, tylko włączę wtedy sobie odpowiednią temperaturę na odpowiednią ilość godzin i oczywiście już nam te grzejniki czy podłogówka się robi ciepła, bo jeszcze tak do końca czerwca staram się trzymać tą ciepłą temperaturę w buforze ciepła. Natomiast rzecz kolejna, czyli mamy ogrzewanie ciepłej wody poprzez panele fotowoltaiczne. Już od marca pracuję tak naprawdę na pełnych obrotach. Oczywiście w zimę też, gdy były pogoda słoneczna i panele nie były zastawione śniegiem, zasypane, no to też to oczywiście prąd się produkował. Natomiast tak od połowy marca już regularnie działa to i na pełnej mocy i tak naprawdę mogę powiedzieć, że tam bodajże po 20 marca już 100% ogrzewania ciepłej wody użytkowej w domu było tylko z paneli fotowoltaicznych. Już nie używałem tego do podgrzewania właśnie wody za pomocą drewna czy ewentualnie węgla. Moje urządzenie, ten EcoPulsar, w tej chwili naprawdę wytwarza dobrą energię i tak jak naprawdę dzisiaj patrzyłem nawet rano na temperaturę, to jeszcze z wczorajszego dnia temperatura taka średnia i na górze zbiornika ciepłej wody użytkowej i w środku zbiornika, czyli tym momencie środkowym, bo mam tam dwa takie czujniki, to jest w tej chwili 60 stopni, także jest dobra temperatura. Natomiast myślę, że w tym roku, jeżeli będzie taka słoneczna pogoda i ładna, jak się zapowiada, to te rekordy temperaturowe 75 stopni myślę, że jestem w stanie uzyskać, mimo tego, że w domu, tak jak wiecie, mieszka razem ze mną 6 osób i ta woda jest na okrągło używana. W związku z tym to jest też ważne i myślę, że jeżeli ktoś z Was planuje założyć sobie ogrzewanie ciepłej wody na takie sprawy właśnie związane z panelami fotowoltaicznymi, to naprawdę myślę, że warto to zrobić. Można kupić gdzieś tam panele fotowoltaiczne z wyprzedaży, bo jakieś tam pojedyncze egzemplarze ktoś chciałby sprzedać i wtedy można sobie taką instalację założyć. Nie musi to być oczywiście firmy EcoPulsar, możecie sobie tam poszukać innych firm, może coś jest tańszego, może coś jest w tej chwili lepszego. No ja już mam w tej chwili to piąty rok, także też jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Sezon się kończy, ale cały czas tutaj na kanale coś nowego będę wrzucał na temat rozbudowy tej instalacji. Sam ją będę również przerabiał jeszcze, żeby bardziej udoskonalić, także mam nadzieję, że ze mną będziecie i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.
To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że moje podsumowanie sezonu 2021 na 2022 się podobało. Przypomnę, że dzisiaj 8 maja widzimy się na live'ie o godzinie 18 na kanale oczywiście Bufor i Drewno. Zapraszam do zadawania pytań. Jeszcze porozmawiamy na temat podsumowania sezonu oraz jakieś bieżące sprawy związane z tematami buforów ciepła. Oczywiście będziemy cały czas tutaj mówić też o tym, jak przygotować się do kolejnego sezonu. Będę wrzucał kolejne filmy regularnie w środy i w niedzielę, także zapraszam do obserwowania. Sezon się kończy, ale kanał cały czas będzie miał nowe tematy. Jeszcze raz dziękuję za miniony sezon. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Do zobaczenia do środy, a dzisiaj widzimy się na live'ie. Cześć!